Cześć wam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, ostatni opening odbył się u Prasala na jego koncie e, w Brawl Stars i dzisiaj znowu przychodzi on do nas z bardzo dużym openingiem. Mamy tutaj, słuchajcie, aż sto czterdzieści skrzyń. Naprawdę, Prasal, z całego serca ci bardzo dziękuję za ten bardzo duży opening. Jeżeli wy także chcielibyście wysłać mi opening, to zapraszam was bardzo do kontaktowania się ze mną na e, małpa kremoltv małpa gmail kropka com. E, I tak jeszcze chciałbym na wstępie w ogóle e, podzięk- pozdrowić osoby, które jakby poprosił mnie Prasal, żeby mnie pozdrowił. Także pozdrawiam Bartola, Maciej A K, Dzban z Chester Juice, Admirał, Franciu oraz pozdrawiam e, Dziudeczka. Mam nadzieję, że wszystko dobrze przeczytałem i dobrze sobie przypisałem. E, I tak, właśnie jeszcze siedem big boxów mamy, także mówię, wow. Mm, w sklepie także jest jedna darmowa do otworzenia, także może zacznijmy sobie od tej darmówki. E, też muszę się dzisiaj sprężać, ponieważ mam, e, nie wiem czy widzicie, ale bardzo mało procent baterii. Tak, dużo powiadomień mam, wiem, każdy mi to mówi. To może sobie po prostu przejdźmy od tych Brawl Boxów. Dobra, to będziemy jak najszybciej lecieć. W ogóle zobaczymy, czy jakąś, jak, jak, jakiegoś brawlera mu brakuje. Tak, Crowa i Spike'a. W ostatnim openingu, z tego co mi się zdaje, nic nie wydropiliśmy mm, Prasalowi, więc mam nadzieję, że w tym openingu to się zmieni. Więc może czym prędzej, bez zbędnego przedłużenia już zabieramy się już do samego otwierania skrzynek. Trzy gemy też jestem, zapamiętajmy sobie, ile teraz mamy, mamy kasy. trzysta coinsów około, plus minus i około czterdzieści gemów, więc zobaczymy sobie, e, na jaki plus będziemy po tym openingu. On tutaj w ogóle ma pięć tysięcy puszek, wow, okej. Mm, czyli okej, teraz sobie po prostu klikamy, cały czas tapujemy. O nie, przez przypadek otworzyłem Big Boxa, dobra. Coinsy, Shelly, a tu i tak nic nie będzie ciekawego, jak sami widzicie. Lecimy dalej z Brawl Boxami, też tikety, właśnie ile tiketów mam. No, zacznijmy, załóżmy, że zaczynamy od zera. Mm, okej, dobra, końce, końce Jesse El Primo. Stop, mała przerwa na takie króciutkie informacje. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, czyli myślę, że jesteś takim jednym z moich większych widzów, słuchaj, chciałbym cię poinformować o tym, że... E, dobra, wyświetli wam się tutaj taka graficzka, że od jakiegoś czasu mam funkcję wspierania na moim kanale. To znaczy, że możecie zostać... E, możecie zostać wspierającym na moim kanale, płacąc przy tym piętnaście złotych miesięcznie. E, oczywiście, e, w momencie, kiedy wy płacicie te piętnaście złotych miesięcznie, macie za to różne bonusy, które możecie sobie właśnie zobaczyć. Po prostu kliknijcie sobie w ten przycisk wesprzyj, a i potem wam wyskoczy właśnie tę funkcję, którą dostaniecie po wspieraniu mnie. Oczywiście informuję was o tym, bo wiem, że jest dużo osób, które po prostu pytało mnie o tą funkcję, czy będzie ona możliwa, więc teraz wam już mogę was o tym poinformować. Więc jeżeli ktoś byłby chętny, to zachęcam, że może nie zachęcam, ale e, zapraszam po prostu, było mi, mi bardzo miło i dziękuję za każde wsparcie. Dobra, to może już lecimy dalej do openingu, bo przez przypadek mi się teraz wyłączyło nagranie, więc będę miał, widzę, tutaj problem ze zmontowaniem tego. Ok, lecimy dalej z tymi e, brawl boxami. Już otworzyliśmy około chyba dwadzieścia, nie, trzynaście dopiero otworzyliśmy, dobra. Ten odcinek będzie tutaj chyba trochę trwał, trzy minuty na razie, dobra.
trzy minuty ticket, spoko. One day, <laughs> dobra. E, Jessie, strasznie tutaj Jessie na razie dużo leci. Nital, Primal, Primo też tutaj parę razy mi się przewinął przez oczy. Bo Brock. Mm, Okej, Mortis, Ricochet. Pam, bla bla bla. dwadzieścia końców, dobra. Spoko, Tara. Mm, Shelly, Poco, Ticket. O, no, ładuje. O, dobra. dwadzieścia końców, Mortis, Brock. Też kto ma o niego najwięcej pucharków? Frank, dobra. Czyli myślę, że na pewno spodobałoby mu się to sam fakt i, byś, i żebyśmy mu e, dużo Franków wydropili na tym openingu. Na razie żadnego Franka nie widziałem, więc e, no, mam nadzieję, że jakoś go znajdę gdzieś tutaj w tym openingu i nam tutaj też e, wyleci. Ok, już faktycznie trzydzieści, o właśnie jest Frank, ale tylko pięć sztuk. Dobra, gdzieś tam już chyba zrobiliśmy... E... Oj, kurde, sorki. Chyba już zrobiliśmy gdzieś jakieś, e... no, trzydzieści skrzyń, więc lecimy dalej. Nie zatrzymujemy się. Też postaram się jakoś przyspieszyć tempo, bo naprawdę nie chciałbym, żeby ten odcinek był za duży. Też staram się mówić byle co, żeby, żeby w ogóle jakiś komentarz w tle był. Koniec Nita, Jessie. Ok, lecimy dalej. Dobra, już praktycznie chyba połowa skrzyń za nami. Nie, bo... No, zaraz zbliżymy się do połowy dopiero. Frank tam gdzieś nam cały czas przelatuje, dobra. Na razie ile końców uzbieraliśmy? Zaczynaliśmy od trzystu, teraz jest już tysiąc pięćset, więc no tutaj tysiąc dwieście nam końców na pewno wpadło. Kurczę, tego Franka bym chciał mu, chciałbym mu więcej wydropić i no jakiegoś Crowa, halo, Crowa albo Spike'a. Nie wiem, czy wolałby on Crowa czy Spike'a, jednakże ja bym chyba, ja bym chyba wolał Crowa, bo w sumie jest to mm, ostatni brawler, którego, który mi brakuje do wszystkich. E, więc no tutaj ja na swoim koncie poluję teraz właśnie na Crowa, a tutaj nie wiem, co Prasal by wolał. Aczkolwiek, tak jak mówię, ja akurat wolę Crowa. pięćdziesiąt końców, wow, dobra, trzy tikety, no tutaj dużo końców się posypało. Dochodzimy właśnie do połowy, słuchajcie, więc no już mamy połowę za sobą. Tak naprawdę jest to już siedem minut odcinka, a dopiero połowa, więc no muszę troszeczkę nadgonić tempo, bo tak jak mówię, nie chciałbym... O, dwieście kidablerów, pierwsze kidablery, bo nie chciałbym, żeby ten opening trwał za długo.
Okej, gemy, gemy tutaj na pewno na plus. Dużo końc, dużo... E, dużo tutaj będzie na pewno mm, końców i jak i samych ticketów, gemów. Naprawdę tu będzie masę, dużo upgrade'owania wszystkich, myślę, kart. Kart albo brawlerów, nie wiem jak to nazwać w sumie. siedemdziesiąt coinsów, dobra, bardzo fajnie się posypało. Jeden ticket. No już praktycznie mamy trzydzieści ticketów, więc trzydzieści ticketów z takiego yy, na razie wyciągnęliśmy. Z osiemdziesięciu skrzyń. Lecimy dalej. Strasznie też dużo nit leci. Więc tutaj Nita może u niego nawet poleci na upgrade. Tak właśnie, znowu Nita. El Primo Shelly. No tutaj tego Franka akurat bym chciał, bo na pewno Frank by mu się tutaj chyba przydał. Yy, nie chyba, albo na pewno. Dobra, osiem minut odcinka, trzeba nadgonić, trzeba nadgonić, słuchajcie, trzeba nadgonić. Mm, Okej. O, był Frank, piętnaście franków, dobra, jest dobrze. Yy, Poco, Barley, znowu Nita i kolejny Keydoubler, czyli tutaj Keydoblery się na pewno myślę, że przydadzą. Nita, Bar, El Primo. Tak jak mówię, strasznie tutaj dużo nit przelatuje mi przed oczami, więc no nie wiem, zaraz zobaczymy pod koniec openingu, czy grasz sobie nitą, o ile nie zapomnę. Frank, tak jak mówię jeszcze raz, Prasal, bardzo Ci dziękuję za podesłanie mi tego openingu. Naprawdę takie openingi zauważyłem pod ostatnim openingu swojego konta. Bardzo fajnie się ogląda, więc e, no ludzie lubią takie openingi, zauważyłem właśnie u mnie, więc no dziękuję Ci za wspieranie tego kanału. No i jeszcze raz przypominam, że jeżeli Wy także chcielibyście e, wesprzeć mnie, to możecie mi właśnie to konto wysłać na maila. Zapraszam Was, Kremol T V, tylko ten Kremol T V, a nie ten Paweł Rutkowski, bo e, tam są dwa maile. Jeden to jest kontakt z moim menadżerem do celów biznesowych, a drugi to jest em, mój taki do kontaktu ze mną, więc nie chciałbym, żebyście po prostu tych maili, żebyście tych maili nie mylili, bo kontakty do mnie, do mnie, a sprawy biznesowe do mojego menadżera. Dobra. Dynamike Nita. Eee, Penny. Lecimy dalej. Brock, Bull. Coinsy, bo Brock. No już praktycznie ostatnie dwadzieścia, dwadzieścia skrzyń przed nami. Nie gadajcie, że żadnego nowego brawlera nie będzie z takiego dużego openingu. Dobra, kolejny keydoubler. Tutaj keydoblery będą na, na pewno na plus, myślę. trzy tysiące coinsów. Wow, dobra. Lecimy dalej, otwieram, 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 otwieramy. Jessie. No już praktycznie teraz z górki już. Teraz już z górki. Nita znowu, Jezu, ile tych nit. Halo, halo, ile tych nit. Ja tu Franków chcę. Kolejny keydoubler, dobra. Tutaj będzie, myślę, że <laughs> będzie Prasal zbierał kolejne skrzynki już. No nie mówcie, że nie będzie żadnego nowego brawlera. No ja chyba się uduszę i mnie w ogóle Prasal udusi.
Dobra. Eee, Frank. dwadzieścia pięć franków, wow, dobra. Eee, Dynamike, Jessie. O nie, jakieś powiadomienie chyba wysko-, nie, dobra, nie, wyskok-, nie wyskoczyło żadne powiadomienie. pięćdziesiąt coinsów, Jessie, gemy, dobra. Cztery skrzynie, ostatnie. Trzecia. Ticket. pięćdziesiąt coinsów. Dobra, słuchajcie, ostatni Brawl Box w dzisiejszym materiale. Jeżeli tam nie będzie żadnej, żadnego brawlera, no to chyba sobie coś zrobię. Dobra, o nie. Otwieramy. siedemdziesiąt coinsów. Dobra, jeszcze są big boxy. Jeszcze są... Tutaj chyba niczego nie ma, co nie? Eee, ja, tutaj niczego nie ma. sześć big boxów. <laughs> Otwieramy big boxy, Dynamike'i. Key doublery. Ojej, o właśnie, piętnaście procent baterii, czyli muszę się sprężać. Kolejny big box. Coinsy, bo. Dynamike. Okej. No, halo, come on. Kolejne key doublery, dobra, key doublery tutaj spoko lecą, ale ja chcę jakiegoś Crowa albo Spike'a chociażby, halo. Gemy? Nie, ja nie chcę gemów, ja chcę coinsy. Dużo coinsów. Tara. Ricochet. Nie. Ostatnia skrzynia. Nie. Jeżeli tutaj nie będzie, to normalnie kill him, e, kill me, e, Prasal. Nie wiem, czy green screen czasem nie przybija, ale... Ostatnia skrzynia, praktycznie sto pięćdziesiąt skrzyń. Ostatnią skrzynię właśnie teraz otwiera na waszych oczach. Dobra, ja, ja, ja nawet nie będę otwierał oczu i po prostu otworzę temat. Jest teraz Big Box, teraz klik teraz. Teraz jest jakaś karta. Teraz jest kolejna karta. Teraz jest kolejna karta. I teraz albo jest bonus, albo jest jakiś ticket. A nie. Tylko dwie karty wyleciały. Nie. Naprawdę. Naprawdę. To są jakieś jaja. sto pięćdziesiąt skrzyń i ani jednej nowej. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do ankiety, którą znajdziecie tutaj. Czy lubicie takie openingi? No i cześć.